Jakiś czas temu otrzymałem prywatną wiadomość od naszego studenta Konrada Daleckiego, którego swoją drogą mieliście okazję poznać na tym kanale. I napisał do mnie Konrad, że utknął w swojej agencji na etapie 7000 zł miesięcznie i nie wie, jak pójść do przodu, nie wie, jak się przebić przez 10 tysięcy złotych miesięcznie i powyżej. I zgłosił się do mnie właśnie z tym problemem i chciał, żebym mu po prostu w tym pomógł. I z tego nagrania wywnioskowałem, że Konrad nie ma problemu z tym, jak to zrobić, tylko ma problem bardziej taki wewnętrzny, po co miałby to robić. Otóż wywnioskowałem, że bardziej właśnie stanął na tym etapie, na którym chciał być, czyli miał pewien cel, do którego chciał dążyć, stanął na tym etapie, bo było mu tam bezpiecznie, wygodnie i nie widział sensu, po co miałby po prostu iść do przodu. Oczywiście obserwował inne osoby, widział, że nasi studenci robią większe wyniki, rozwijają się stale i tak dalej. Natomiast on wewnętrznie nie czuł takiej potrzeby, że też musi właśnie pójść do przodu i przebić się przez ten właśnie próg 10 tysięcy złotych miesięcznie, ponieważ było mu wygodnie na tym etapie, na którym był. Przygotowałem dla niego nagranie, które miało mu pomóc pójść do przodu, przebić się przez właśnie ten próg 10 tysięcy złotych miesięcznie. I z tego, co właśnie mówił podczas naszego ostatniego wywiadu z Klub 10K, to powiedział właśnie, że to nagranie mu pomogło. Więc postanowiłem to nagranie udostępnić tutaj, aby pomóc również Wam, jeśli jesteście na etapie właśnie takim, że stanęliście na pewnym etapie w Waszym biznesie, niezależnie od tego, czy jesteście na etapie 7, 10, 15, 30, 50 tysięcy złotych miesięcznie, myślę, że to nagranie Wam bardzo pomoże podnieść standardy, wyznaczyć nowe cele, poprawić pewne obszary, ruszyć do przodu i osiągać większe plany, większe cele. Oczywiście jeśli chcecie, bo jeśli nie chcecie, no to będziecie tkwić na tym etapie, na którym jesteście, bo jest Wam na tym etapie wygodniej. To jest normalne. Ja też właśnie byłem na tym etapie, też doszedłem do pewnego etapu, który był moim celem. No i dopóki nie wyznaczyłem sobie kolejnych celów, dopóki nie naprawiłem w swojej głowie, dlaczego ja mam iść do przodu, to po prostu tkwiłem na tym etapie, na którym po prostu było mi wygodnie i tyle. Myślę, że to jest problem wielu osób. Oczywiście osoby, które to oglądają ten materiał i nie mają takich problemów, no to myślą, o kurczę, fajne problemy, chciałbym takie problemy mieć. Natomiast jeśli będziecie działać, będziecie rozwijać swój biznes, to prędzej czy później właśnie będziecie na tym etapie, że macie finansowo wygodnie, macie, można powiedzieć, biznesowo też wygodnie, tak dopasowaliście swój biznes, że po prostu jest wam przyjemnie, pozwala wam to prowadzić przyjemny lifestyle. Natomiast no, jeśli nie podniesiecie poprzeczki, nie podniesiecie tych swoich standardów, to po prostu będzie wam ciężko pójść do przodu. Przygotowałem dla was to nagranie, sprawdźcie je. Ja zamykam na trening, właśnie lecę na boks. Od jakiegoś czasu z Markiem właśnie zapisaliśmy się na treningi indywidualne i złapaliśmy na to zajawkę i trochę żałuję, że nie zapisałem się wcześniej, ponieważ świetna sprawa. Później po boksie wracam do domu i będę prowadził dwugodzinne konsultacje dla naszej społeczności ZSA. Znowu pytania, odpowiedzi, rozmowy, dzielenie się wiedzą z naszą społecznością, dzieleniem się różnymi strategiami, Czy moim doświadczeniem, czy moimi wnioskami i tak dalej. Więc cieszę się za każdym razem, kiedy przychodzi czwartek. Mam dwugodzinne, można powiedzieć, rozmowy z ludźmi i mogę się po prostu podzielić swoim doświadczeniem, swoją wiedzą z innymi osobami, pomóc im właśnie pójść do przodu. Tak samo właśnie jak to zrobiłem w tym nagraniu, czyli był problem, zdiagnozowałem ten problem Konrada, zrozumiałem, w czym tkwi tak naprawdę prawdziwy problem, nie taki powierzchowny, że po prostu nagrałem mu, słuchaj, to wiesz co, potrzebujesz teraz zrobić taki, taki, taki krok, strategicznie bardziej, tylko bardziej wszedłem w głąb, tak mi się po prostu wydaje, że zrozumiałem ten problem głębiej, z czego on wynika, dlaczego po prostu nie chce mu się właśnie iść do przodu, chociaż wie, co ma robić, żeby pójść do przodu. Także sprawdźcie ten materiał, może Wam pomoże. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz poniżej, podzielcie się swoimi wnioskami, a ja lecę i życzę Wam dobrego, dobrego dnia. Trzymajcie się, cześć. Cześć Konrad, dzięki za Twoje wideo. W tym wideo postaram się odpowiedzieć na Twoje pytanie, a właściwie na Twój problem. Pierwsza sprawa to, dlaczego w ogóle chcesz zarabiać więcej? Bo samo to, że sobie ustaliłeś cel finansowy, że chcesz robić 10, 15 tysięcy miesięcznie, to jest za mało. Sam cel finansowy możliwe, że Cię nie mobilizuje do tego wystarczająco mocno, abyś chciał każdego dnia robić po prostu robotę. Robić tak zwaną nudną robotę. Nie? Po prostu cel, który sobie ustaliłeś, widocznie wystarczająco mocno Cię nie mobilizuje do tego, aby robić każdego dnia robotę. Po prostu może kasa już Ciebie nie satysfakcjonuje, ponieważ żyjesz już w taki sposób, w jaki chcesz żyć, pracujesz w taki sposób, w jaki chcesz pracować, chciałeś pracować, osiągnąłeś to, jesteś w miejscu, w którym chciałeś być i swoje stare cele na dzień dzisiejszy osiągnąłeś. I wiesz, może w twojej głowie jest coś takiego, że okej, fajnie byłoby zarabiać te 10-15 tysięcy miesięcznie, ale w sumie jest okej z tym, co już mam. Jest okej, bo zarabiam w sumie te wyniki, które teraz robię w swoim biznesie i w sumie pracuję tak jak chcę, biorąc więcej odpowiedzialności teraz na swoją głowę, więcej obowiązków na swoją głowę, to po prostu nie będę mógł sobie pozwolić na taki lifestyle, jaki chcę po prostu prowadzić. Nie? Może jest to z czymś takim związane, że po prostu jest ci przyjemnie, bo możesz sobie pozwolić na więcej, masz więcej luzu, masz kilku klientów, więc ten standard się zatrzymał na tym pułapie i twoja głowa, pomimo to, że gdzieś tam, wiesz, fajnie jest, uważasz, że fajnie jest zarabiać więcej pieniędzy, to gdzieś tam w środku czujesz, że jednak im więcej będę zarabiał pieniędzy, tym po prostu więcej będę miał obowiązków, więcej po prostu będę musiał pracować, więc nie będę mógł się sobie wychillować wieczorami. Więc fajnie byłoby odpowiedzieć sobie, dlaczego ja chcę zarabiać więcej pieniędzy. Żeby oprócz tego, że sobie ustaliłeś cel finansowy, to żebyś czuł takie dlaczego chcę zarabiać więcej pieniędzy. Bo jeśli jest to związane z tym, że chciałbyś po prostu mieć więcej czasu i teraz masz więcej czasu tak czy siak, to wiesz, nie będzie twój mózg, <laughs> nie będziesz sam chciał, twój mental nie będzie chciał dążyć do tego, żebyś robił więcej, ponieważ automatycznie ten twój cel, taki dlaczego, będzie ci po prostu, wiesz, robiąc więcej, zarabiając więcej pieniędzy, automatycznie nie osiągasz tego celu ważniejszego, nie? Czyli nie tylko chodzi o sam finanse, tylko chcesz mieć dzisiaj więcej wolnego czasu, więc pomimo to, że sobie ustaliłeś większy cel finansowy, to jednak twoje ciało, twój umysł do końca tego nie chce. Bo po prostu ustaliłeś sobie pewien standard. I teraz okej, jeśli to jest związane z tym, że chcesz mieć więcej czasu, chcesz po prostu pracować 3-4 godziny dziennie i to jest pewien standard, do którego dążysz, ale chciałbyś zarabiać więcej pieniędzy, no to wiesz, warto sobie teraz pomyśleć w taki sposób, dobra, jak mogę pracować tyle, co pracuję, ale zarabiać tyle samo, znaczy o wiele więcej niż zarabiam. Bo może właśnie wystarczy zmienić jedną rzecz, przykładowo. Możesz podnieść cenę swojej oferty, swojej usługi, bo teraz bierzesz 1000 zł i masz teraz iluś tam klientów, to cię blokuje przed tym, żeby zarabiać więcej pieniędzy, to może teraz pomyśl o tym, co możesz zrobić, aby brać ze swoją ofertę o wiele więcej, ale dalej pracować tyle godzin, ile pracujesz. Bo może twój właśnie umysł nie chce pracować te 8-10 godzin w trakcie dnia, ponieważ już cel, który po prostu, wiesz, miałeś w swojej głowie, chcę po prostu pracować mniej, chcę po prostu robić to, co mi sprawia przyjemność, to po prostu, no on się blokuje przed tym, twój umysł się po prostu przed tym blokuje, żeby do tego dążyć, nie? Bo w sumie, kiedy osiągniesz to, kiedy zaczniesz zarabiać więcej pieniędzy, to automatycznie zamiast nagrody on widzi karę, nie? Twój umysł. Po prostu będziesz miał po prostu więcej zajęcia, więc może pomyśl o tym, okej, na początku, dlaczego chcę w ogóle zarabiać więcej pieniędzy? Dlaczego chcę zarabiać te 10, 15, 15K miesięcznie? Czym to jest związane? Bo co? Czy w jaki sposób zmieni się jakość twojego życia? Czy będę mógł odkładać więcej pieniędzy, czy mogę sobie pozwolić na jakieś fajne rzeczy, jak się w ogóle zmieni moje życie i tak dalej. Jakby chodzi o to, żeby mieć takie zajebiste dlaczego, które będzie popychało cię do tego, aby wstawać z łóżka i robić robotę, ale jeśli już będziesz wiedział, co jest twoim dlaczego, to wtedy będzie ci też łatwiej wiedzieć, jakie działania masz podejmować każdego dnia, jakie po prostu wymagania są, żeby taki cel osiągnąć, bo może ty chcesz zarabiać więcej, ale dalej chcesz tyle samo pracować, nie? Co pracowałeś. Więc może pomyśl o tym, w jaki sposób możesz robić to samo, co robisz, w sensie pracując tyle samo, co pracujesz, ale zarabiać 2 razy więcej. Przykładowo, podnosząc cenę swojej oferty. Nie? Na takiej zasadzie. Po prostu. To jest pierwszy punkt. Ja miałem ten sam etap przez pół roku w 2021, końcówka 2020 i początek 2021. Stało mi się bardzo wygodnie w moim życiu, bo po prostu standardy, które sobie ustaliłem, już do nich doszedłem. Było zajebiście, miałem zajebiste mieszkanie, fajnie zarabiałem pieniądze, biznes był zautomatyzowany, ale ja nie czułem po prostu chęci do tego, aby siadać i w ogóle odpalać komputer i po prostu pracować. Bo zatrzymałem się na tych standardach, które miałem kiedyś ustalone, do nich doszedłem. I teraz jeśli chcę osiągać kolejne, chcę po prostu się zmobilizować, żeby osiągać kolejne rzeczy, no to fajnie jest po prostu sobie cały czas tę poprzeczkę podwyższać, cały czas te standardy podwyższać. Okej, idziemy krok dalej, krok dalej. Ale wiesz, na takiej zasadzie, żeby faktycznie ciebie to w jakiś sposób jarało, kręciło, żebyś chciał robić robotę. Nie? Chciał po prostu wstawać z łóżka, żeby cię to po prostu wyrywało z łóżka, żebyś cisnął i robił robotę. Znajdź swoje po prostu kolejne cele, kolejne standardy wyznacz, do których będziesz dążył, bo bez tego to będzie ci ciężko po prostu się zmobilizować, nie? Ja miałem to samo, po prostu utkwiłem na pewnym standardzie, który gdzieś tam miałem kilka lat temu wyznaczony, do tego doszedłem, zajebiście, fajnie, no ale co dalej, nie? I gdybym nie ustalił sobie kolejnych standardów, że gdybym nie zaczął robić kolejnych rzeczy, no to po prostu dalej bym tkwił w miejscu, w którym po prostu tkwiłem, nie? Więc znajdź swoje dlaczego i coś, co po prostu ciebie mega, mega jara. Mega po prostu jara, że wyrywa cię po prostu z łóżka. Kolejna sprawa, środowisko. Jeśli mówisz, że masz mnóstwo rozpraszaczy wokół siebie, mnóstwo rzeczy ciebie rozprasza, to jest bardzo ciężko w dzisiejszym świecie, wiesz, być takim mnichem, którego nic nie rozprasza, gdy wokół ciebie jest tysiące różnych rzeczy, które bardziej cię kręci. Kiedy masz zrobić robotę, to twój umysł będzie, wiesz, to jest tak jest skonstruowany nasz umysł, że on po prostu będzie chciał robić rzeczy, które są sexy. Czyli podejrzeć, co tam na Instagramie, kto mnie zalajkował, kto napisał do mnie, czy może ktoś jakieś fajne wideo wrzucił na YouTube'a, czy ktoś może wrzucił jakiegoś TikToka i tak dalej. Twój umysł będzie dążył za takimi rzeczami, żeby to zobaczyć, zamiast robić po prostu robotę, czyli przykładowo, żeby się odzywać do potencjalnych klientów.
Więc tak przygotuj swoje środowisko, żeby te rozpraszacze ciebie nie kusiły. Wiesz, możesz być mega zmobilizowany do tego, żeby postanowić sobie, że nie będziesz podjadał słodyczy, no ale kiedy będziesz miał te słodycze postawione na stole w swojej kuchni, no to wiesz, przejdziesz raz obojętnie obok tego, drugi raz przejdziesz obojętnie, no ale trzecim razem po prostu z tego, wiesz, nie wytrzyma twój umysł i będzie chciał sięgnąć, nie, po to. I tak samo jest z telefonami, z mediami społecznościowymi i tak dalej. Kiedy zaczynasz pracować, to po prostu oddal od siebie wszystkie rozpraszacze, które mogą ciebie rozpraszać, czyli telefon, out. Wyrzucasz do drugiego pokoju, chowasz go, żeby twój wzrok tego telefonu nie widział, nie był on w zasięgu twoich rąk. Jeśli chodzi o strony internetowe i tak dalej, które ciebie kuszą, są różne aplikacje, które blokują strony. Wiesz, wystarczy po prostu wpisać w wyszukiwarkę strony, które blokują po prostu Facebooka, YouTube'a i inne rzeczy, nie? Żebyś nie mógł wchodzić na te strony, które po prostu najczęściej wchodzisz, które cię rozpraszają. Przygotuj swoje środowisko. To jest mega ważne. Ja sam na dzień dzisiejszy, pomimo to, że już długo działam, wiem, jak to jest istotne, medytuję od kilku lat, staram się skupić swój fokus po prostu najbardziej jak potrafię, to mimo to w dalszym ciągu mam skłonności do tego, żeby, wiesz, jak leży telefon obok, to żeby automatycznie po niego sięgnąć i sprawdzić, co tam słychać na Instagramie chociażby, nie? Druga sprawa, to co mi pomagało, jeśli jesteś na telefonie, robisz pewne rzeczy na telefonie, to po prostu usuwaj aplikacje z telefonu, które są największymi rozpraszaczami. Jeśli będziesz je potrzebował, to po prostu zainstaluj je ponownie, na przykład pod koniec dnia, kiedy będziesz, wiesz, sobie siedział, chillował, chciał po prostu coś zrobić na telefonie, czy zobaczyć, posiedzieć, to po prostu będziesz mógł to zrobić, zainstalować ponownie, nie? Ale kiedy robisz coś na telefonie, to po prostu usuń wszystkie aplikacje typu Messenger, Instagram, TikTok, wszystko po prostu pousuwaj, bo na dzień dzisiejszy to są twoje rozpraszacze. Nie? Jest o wiele łatwiej, kiedy twoje środowisko służy ku temu, abyś mógł pracować produktywniej. Więc to jest druga sprawa. Podział planu dnia. Kiedy masz teraz, można powiedzieć, wszystko na swojej głowie, że musisz robić i prospecting, sprzedaż i obsługę swoich klientów, to zrób taki podział swojego dnia. Na przykład wstaję konkretnie o której godzinie, o tej i o tej, o której zaczynam pracę, o tej i o tej, dobra. To kiedy zaczynam pracę, powiedzmy o godzinie 9 do godziny 12 robię po prostu prospecting, rozmawiam z potencjalnymi klientami. Od godziny 12 do godziny powiedzmy 16 działam z moimi obecnymi klientami, którzy potrzebują mojego wsparcia, potrzebują mojej pomocy. I oczywiście oni mogą się do ciebie odzywać i tak dalej, ale ty jesteś aktywny od godziny 12 do 16, taki ustaliłeś sobie standard. I tego się trzymasz. Rozdzieliłeś sobie i teraz tutaj w pierwszej połowie dnia skupiasz się na poszukiwaniu potencjalnych klientów, rozmowach z nimi, prospectingu i tak dalej.
a w drugiej połowie dnia dbasz o swoich klientów. Albo na odwrót, czyli na początku ogarniasz wszystkie sprawy związane z klientami, rozmawiasz, reklamy i tak dalej, a w drugiej połowie dnia szukasz potencjalnych klientów, umawiasz rozmowę, odbywasz rozmowę z nowymi klientami. Nie? Porządek, nie? Pewien standard, który sobie wyznaczasz i to będzie trudne, oczywiście, bo to jest jak wiesz, jak z siłownią, wiesz, kiedy pierwszy raz idziesz, to ciężko jest ci po prostu się tego trzymać, ale kiedy regularnie zaczynasz to robić, regularnie zaczynasz chodzić na tą siłownię, staje się to już dla ciebie po prostu nawyk. To jest coś po prostu, co jest dla ciebie, staje się rytuałem, coś, co po prostu już wychodzi u ciebie naturalnie. Więc tego podziału dnia potrzebujemy, żeby twój umysł wiedział, ok, w tych godzinach ja pracuję i robię konkretne takie rzeczy, a w tych godzinach ja dbam o swoich klientów, czy po prostu robię takie rzeczy, nie? Żeby on już automatycznie wiedział, co ma robić. I kolejna sprawa, wiesz, wyznaczę sobie nagrodę każdego dnia, gdy uda ci się właśnie tego planu trzymać. Nie? Czyli jest pewne zadanie, które muszę zrobić, no i wyznaczam nagrodę. Jeśli lubisz sobie wychillować każdego dnia, obejrzeć sobie jakiś serial, czy po prostu, nie wiem, wyjść gdzieś, pójść i tak dalej, pograć sobie w gry, zajebiście. Kto tego nie lubi? To też jest potrzebne dla naszego umysłu, więc możesz sobie wyznaczyć to jako nagrodę. Ok, zrobię to podczas dnia i dopiero powiedzmy od godziny 18 do godziny 20 to będzie moja nagroda i to będzie czas, w którym ja po prostu będę mógł oglądać serial, czy po prostu będę mógł grać w grę chociażby, nie? Na takiej zasadzie. Bo kiedy ty teraz masz, wiesz, jakby kiedy masz mnóstwo wolnego czasu i teraz ty sam jesteś sobie panem, to kiedy nie będziesz miał samodyscypliny nad sobą, to wiesz, po prostu nie, już dla ciebie to nie będzie ekscytujące, nie? Żeby robić to, bo będziesz chciał każdego dnia robić po prostu to, co już dla ciebie stanowi nagrodę. I się rozleniwiasz, nie? Obniżasz swoje standardy, ale to sprawia, że gdy obniżasz swoje standardy, przestajesz siebie szanować, przestajesz po prostu dbać gdy przestajesz o siebie dbać, przestajesz po prostu robić to, co sobie zamierzyłeś, to po prostu przestajesz czuć do siebie respekt, przestajesz siebie szanować i z jednej strony okej, jest fajnie krótkoterminowo, fajne są nagrody i tak dalej, ale czujesz, że nie posuwasz się do przodu, nie? Więc fajnie jest mieć ten podział dnia, okej, robię to, a dopiero gdy osiągnę to, to dopiero później w tych godzinach mam nagrodę i sobie chilluję i to jest dla mnie też potrzebne, to jest dla mnie też ważne, więc to też jest w planie mojego dnia. Nie? I tak samo, nie wiem, spotkanie z dziewczyną i tak dalej, nie? To też jest wieczorem. Też ustalam konkretny termin, w którym konkretne godziny, w których ja na przykład chilluję ze swoją dziewczyną i tak dalej. Nie? Czwarta sprawa. Dzienny cel minimalny.
Kiedy ustalisz sobie zbyt wysokie rzeczy, typu wow, muszę się odezwać do 50 nowych osób, to może cię to paraliżować. To samo miałem, kiedy tworzyłem wersję 2.0 ZSA. To nie było nic sexy, to było trudne. To było dla mnie mega, mega takie monotonne, rutynowe, research, przygotowanie materiałów, przygotowanie wszystkiego, narzędzi i tak dalej. To było trudne, bo myślałem cały czas o tym, o takim wielkim po prostu celu, o tyle godzin materiału muszę nagrać, tyle muszę po prostu przygotować notatek i arkuszy i tak dalej. Dlatego zacząłem od celu minimalnego. Powiedziałem sobie, dobra Henrick, chcesz robić robotę, to po prostu zrób przynajmniej jeden slajd każdego dnia. I tak samo na każdym etapie swoich działań. Zrób przynajmniej jeden audyt do potencjalnego klienta. Nie? Niech to będzie twoje takie minimum, które po prostu będziesz robił każdego dnia. Możesz dzisiaj nie zrobić, wiesz, swojego maksymalnego celu, który ustalisz, ale ustaw sobie taki minimalny cel, który po prostu będziesz czuł, że ten dzień jest zaliczony. Ten dzień po prostu nie poszedł na marne, bo zrobiłem jeden audyt do potencjalnego klienta, odezwałem się do potencjalnego klienta, do jednego potencjalnego klienta, porozmawiałem z nim. Jedna rzecz. Nie? To jest jak z jedną pompką. Nie? Przecież to nie problem zrobić, nie? Jedną pompkę. Wstajesz, robisz pompkę, tak, gotowe, nie? Tak samo z tym działaniem. Będzie ci po prostu o wiele łatwiej zrobić nawet 2, 3, 4, 5, kiedy zrobisz jeden. Więc ustaw sobie cel minimalny, ok, codziennie odzywam się do co najmniej jednego potencjalnego klienta na Facebooku czy na Instagramie. Bang. Jak to zrobię? Zajebiście. Nie? Dzięki temu, robiąc to regularnie, będziesz się posuwał do przodu. Zobaczysz, że to jest zajebiste. Piąty punkt. Wsparcie w działaniach. Pamiętaj o tym, że jeśli już zaczynasz powoli już robić te 5-8 tysięcy, to już możesz myśleć o tym, żeby znaleźć sobie wirtualną asystentkę, osobę, która będzie cię w czymś po prostu odciążała, w działaniach, które ty na przykład nie chcesz robić i możesz zacząć myśleć już w taki sposób. Okej, dobra, robię to, robiłem to, wiem jak już to robić, mam już niszę, mam już ofertę, więc teraz potrzebuję osoby, która będzie codziennie na przykład robiła prospecting. Nie? Będzie odzywała się do 20 osób z mojej niszy. Nie? Znajdź taką osobę, jest mnóstwo wirtualnych asystentek, ustal z nią plan działania, w jaki sposób ty działasz, ustal z nią cenę za to, ile to będzie kosztowało i zacznij już myśleć o tym, w jaki sposób mogę powoli oddelegowywać rzeczy, które stanowią dla mnie pewne wyzwanie, pewien problem, coś, co po prostu czuję, że nie do końca jest to coś, co sprawia mi przyjemność, radość. Nie? Tak też możesz myśleć. Okej, Konrad, to jest 5 rzeczy, które myślę, że będą dla Ciebie bardzo wartościowe. Wprowadź, jeśli masz do tego pytania, to daj mi znać, z przyjemnością się do tego odniosę, a tymczasem życzę Ci dobrego wieczoru i do usłyszenia. Hejka!